Bolesław Leśmian. Marcin Swoboda. Z górskich szczytów lawina, Bogu czyniąc szkodę, strąciła w przepaść nizin Marcina Swobodę. Spadał, czując, jak w ciele kość szaleje krucha, i uderzył się oziem ostatnią mgłą ducha. Poniszczony śmiertelnie, chciał się z bólem wadzić, wokół bólu jął miazgę człowieczą gromadzić. Dłoń złamana w niej tkwiła jak nóż w ciepłym chlebie. To się ciułał, to trwonił i tak pełzł przed siebie. I z trudem bezkształtnego ciała rozwłóczyny doczołgały się wreszcie aż do stóp dziewczyny. Wargami zszarpanymi o skały i krzaki szeptały własne imię, pewno dla poznaki. Bocząc się na pełzacza w ogrodzie bielała. Nie strasz kwiatów ranami, precz kałużo ciała. Odkrwaw mi się od stopy, szukaj leków w niebie. Próżno szepcesz swe imię, nie poznaję ciebie. A Bóg z nieba zawołał. Wstyd, dziewczyno młoda, nie poznałaś? Jam poznał. To Marcin Swoboda. I pobladła dziewczyna i odrzekła: Boże, już to ciało Marcinem dla mnie być nie może. A Bóg otchłań do niego przybliżył mogilną, aby ciału ułatwić śmierć już bardzo pilną. I biedne przez dziewczynę niepoznane ciało, poszeptawszy swe imię, w otchłań się przelało.